Siódme rozważanie pasyjne, siódme słowo z krzyża to kolejne zwrócenie się w stronę relacji, relacji do Ojca. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Powierzam ducha mojego, bo wiem, że do Ciebie należy, że Ty pragniesz nieba dla mnie. Cała publiczna działalność Pana Jezusa to ukazywanie Ojca. Tak długo jesteś ze mną, a jeszcze nie widziałeś Ojca. Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. To słowo mówiące o roli Ojca w życiu każdego człowieka. To przedstawienie Ojca, który kocha i troszczy się. To przedstawienie Ojca, który wprowadza pokój i uczy zaufania, a więc poczucie bezpieczeństwa. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. W Tobie mój duch, w Tobie moje życie nabiera innego znaczenia, nabiera piękna, piękna miłości, którą złożyłeś we mnie. Jezus, zwracając się do swojego Ojca, pokazuje tę wyjątkową relację i więź od początku. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Wszystko wypełniłem, wszystko się dokonało. Teraz czas, abym z Tobą był na zawsze. To zaufanie. Jak bardzo dziś nam brakuje zaufania, bo chcielibyśmy mieć kontrolę nad wszystkim. Przypływ informacji, tak wiele wiadomości, słów, które zabierają nam to, co najistotniejsze, osłabiają zaufanie, a co więcej, wprowadzają lęk i niepokój do naszego serca. Dlatego potrzeba nam tej otwartości na Ojca. Ojca, który kocha, ale Ojca także, który karci. Ojca pełnego miłosierdzia, ale także i uczącego sprawiedliwości. Ojca, który chce szczęścia. W Twoje ręce powierzam ducha mojego. W Tobie jestem bezpieczny. W Tobie i przy Tobie jestem spokojny. Może warto, drogi bracie, droga siostro, abyś szczególnie dziś poczuł obecność Ojca, abyś wyraził wdzięczność Bogu za Twojego ziemskiego Ojca, który uczył Cię tak wielu sytuacji, spraw, uczył Cię poznawania świata, ale w tym poczuciu bezpieczeństwa. Dziś świat odrzuca bardzo mocno obecność Ojca, obecność tego, który uczy pracy, uczy życia, uczy sprawiedliwości. Także daje poczucie bezpieczeństwa, bo przecież nie potrzeba ci relacji, więzi z rodzicami, a szczególnie z ojcem, który przecież nie zawsze był taki dobry dla ciebie, nie zawsze cię rozumiał i tak wielu za takim myśleniem podąża. A czy to jest właściwy kierunek? Jezus chwilę przed śmiercią, wypowiadając te słowa, pokazuje, że człowiek potrzebuje doświadczenia Ojca, który silną, mocną dłonią chwyci i poprowadzi przez życie, który nauczy zaufania, więzi, która nie będzie wyrażać się tylko w pustych słowach, ale szczególnie w konkretnych czynach. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. To także zaproszenie do troski o naszą duszę. Czy my zdajemy sobie sprawę z tego, że nasze życie nie kończy się tu na ziemi, ale nasze życie będzie kontynuowane w niebie, do którego dążymy. Przed nami życie wieczne, gdzie będzie nasza dusza, gdzie będziemy blisko tego, który chciał i chce naszego szczęścia wiecznego. W Twoje ręce powierzam ducha mojego, powierzam siebie. To szczególna modlitwa zaufania.
Niech to słowo także uczy nas zaufania. Kiedy staję w obliczu niewiadomych, kiedy przede mną tak wiele trudnych i niejasnych sytuacji, mam zwrócić się do Ojca i Mu powiedzieć, że w Twoje ręce oddaję ten czas, oddaję swoje myśli, swoje plany, oddaję wszystko to, czym jestem, a Ty tylko mnie poprowadź, Ty tylko pomóż i wskaż właściwą drogę. Ty bądź tym, który nauczy życia, nauczy oddania, by do końca swojego życia być przy Tobie, przy sercu, które kocha, przy sercu, które daje siebie. Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego.